No kochani, Retropolmot ma nowe wyzwania. Oto zobaczcie, co udało nam się pozyskać w dniu dzisiejszym od bardzo sympatycznego kolegi Artura z Turku. Przejdziemy tak po kolei. Mamy dwa motocykle. Może zaczniemy od tego, chyba jako najważniejsza rzecz. W stanie, który gwarantuje dobrą jakość odbudowy. Nie są zniszczone mocno. Oczywiście były ingerencje typu obcinanie błotników i inne takie przeróbki, ale jeżeli oglądaliście nasze filmiki, to doskonale wiecie, że z dużo gorszego sprzętu robiliśmy prawdziwe cacka, więc tutaj nie będzie problemu. Baza do odbudowy w każdym razie jest bardzo dobra. Dał nam do tego tyle części, że nie wiemy, co z tym zrobić. Proszę, mamy 5 silników, czyli łącznie mamy 4 silniki do M10 i 3 silniki do M7. Mnóstwo części, iskrowniki, prądnice, elementy sprzęgła, tak jak widać. Skrzyń biegów, rozrządy. Tu mamy skrzynię biegów, pięknie spakowane, gotowe. No oczywiście wielu z tych rzeczy, jak widzicie, nie uda się użyć. Niestety będą zezłomowane, bo nie da się ich powtórnie użyć, takich linek na przykład. Ale Artur wyszedł z założenia, że albo wszystko, albo nic. Czyli albo bierzecie wszystko, albo nie zabieracie niczego. No i tutaj wspólnie z Ryśkiem postanowiliśmy, że jednak bierzemy wszystko. <laughs> Czyli tak jak widzicie. Teraz musimy to jeszcze posegregować wszystko. Proszę, wały korbowe, to wszystko idzie do regeneracji od razu. Nawet były jakieś części, które są zupełnie nowe. Już po malowaniu proszkowym, po chromowaniu. Także kilka rzeczy będzie cennych. Oprócz tych motocykli mamy jeszcze mnóstwo rzeczy do zbudowania kolejnych, gdybyśmy mieli ramy. Także jeden motocykl jest z 63 roku, drugi z 65. Stąd zajmiemy się odbudową i pewnie za kilka, kilkanaście miesięcy będą one już dostępne do nabycia.